You were already dead.
I witam was w finałowym odcinku podstawki Blooda. Hmm. Walka, z tego co pamiętam, z tym bossem ostatnim, z tym Czernobogiem, nie była jakaś specjalnie skomplikowana. Mogę, mogę się mylić, bo może coś się zmieniło w tej wersji, nie wiem, to się przekonamy zaraz razem o tym. Co ja tu miałem teraz? Czy ja w to dziadostwo nie mam strzelać? Chyba tak. A, właśnie, bardziej, bardziej przerażająca jest walka z tymi sub-bossami, że tak powiem. Może sobie zmienię na apteczkę lepiej. Tam reszta to kij, kij z tym. Będziemy mieli tego Cerbera. Dobra. Jest pająk na pewno. Widzę już go tam. O, zapiszę. No oczywiście, że jest pająk. Jaką fruwa. Fajnie, patrzcie. No jakiś taki niemrawy jest. Już zginął. Spoko. A, mogę sobie użyć tutaj. Tu mam. Dobra. Co tam dalej na nas czeka? No tak, wszyscy bossowie, z którymi walczyliśmy do tej pory. Ła! Ale ten to jest, już widzę, srogi. Jak sieknie, to nie ma zmiłuj. Nie chcę. Jeszcze jedną głowę ma. O! To ładny piesiu. No nie mogłem mu się przyjrzeć pod koniec trzeciego epizodu. No dobra. Final boss, tak zwany, przed nami. Czyli Czernobog. Jedziemy go pojechać. Kurde, life leecha to ja w ogóle nie użyłem, nie? Taki, tak, tak zła broń. Nie wiem, do czego to służy w ogóle. Ani to, nie, to chyba zdrowie powinno regenerować, ale chyba nie do końca tak działa. Nie wiem, bo ja jestem tak głupi na tą broń. Mamy naszego Czernoboga teraz. Hop! Pojawisz się?
I have awaited.
A.
Kneel before me.
I'm gonna have to put you down.
No chodź, chodź, dziadu. I'm gonna put you down. No i mamy. Bossa pierdołę. Może i nie taką pierdołę. Ja płonę! Ała! Może nie taką pierdołę.
A jednak pierdolę. Tylko mi w twarz nie wybuchł.
Good, bad. I'm the guy with the gun.
No. Tyle. Skończyliśmy Blooda. No, nawet mi osiągnięcie wpadło. Ojej. Co to?
Delivered us from evil, for thine is the kingdom.
Tyle. Skończyliśmy grę. Nie wiem, czy dodatki będę nagrywał. Jak nagram, to nagram, jak nie, to nie. W każdym razie o gierce, co mogę powiedzieć? No, bardzo, tak naprawdę bardzo szybko przy niej czas mija. To, że tak powiem, dzisiaj gry jakoś mnie tak nie potrafię wciągnąć, w sensie tak zaabsorbować, jak ten Blood, powiedzmy. Mało jest takich gier, bardzo mało i to przeważnie nie są nowe produkcje. Jakoś te nowe produkcje no nie mają takiej magii jak te gry kiedyś. Nie wiem, albo to ja po prostu już stary jestem. W każdym razie gierę Blood mogę wam szczerze polecić. No, jeżeli jesteście fanami strzelanek i nie boicie się, nie boicie się tej grafiki, można powiedzieć, że dość strasznej i archaicznej w dzisiejszych czasach, to ja mogę polecić, zwłaszcza że Night Dive Studio zrobiło fajną robotę, odświeżając tę grę. Dzięki temu nie ma problemów z spadkiem klatek, cały czas gra trzyma stabilne sześćdziesiąt. No i mamy wysokie rozdzielczości bez kombinowania z modami. Ja na przykład nie jestem fanem modowania gier za bardzo. Wiem, że dużo ludzi lubi to robić, ale ja jakoś tak zawsze tym purystą bardziej byłem, jeżeli o to chodzi, czyli jak, że tak powiem, Bozia stworzyła, tak grałem. No ja wiem, że to... O właśnie, propos, mamy Kex Engine. Ja wiem, że to też nie jest port źródłowy tej gry, bo to mówię, przeniesiona jest na Kex Engine, ale dosyć wiernie. No a co ode mnie jeszcze? Chyba tyle w ogóle, nie wiem, czy się gra nie zawiesiła. Myślałem, że się gra zawiesiła, kurczę, i nie wiem, czy nie urwało trochę, bo tak się jakoś zawiesiło to wszystko. No, a ode mnie to chyba tyle. Shadow Warriora nagrałem, Blooda nagrałem.
Może jeszcze kiedyś Duke Nukem trzy D, ale nie wiem. Jakoś, kurczę, wam powiem, kiedyś bardzo Duke'a lubiłem, w sensie tego Duke'a trzy D. A tak zagrałem Shadow Warriora, jest okej. Ale najbardziej z tych wszystkich gier mi Blood siada. Jest jakiś taki, nie wiem, taki mięsny, taki kurczę, że jak strzelasz tutaj z tych broni, to aż czujesz tą moc tych broni. Nie, to trzeba zagrać po prostu, żeby się o tym przekonać. Są takie gry po prostu, w których ten gunplay jest naprawdę dobrze wykonany i Blood jest jedną właśnie z tych gier, mimo że to jest gra tak naprawdę dwa i pół D, a nie trzy D. To, to, to jest świetnie po prostu wykonane. Dobra, nie rozgaduję się już więcej. Żegnam się z wami albo do następnej serii, albo do dodatków do Blooda, bo mam chęć w nie zagrać i pewnie w nie zagram, tylko pytanie, czy je będę nagrywał, czy nie. A na razie to tyle, trzymajcie się, na razie.